Leśne opowieści. Nauka o dinozaurach. Pewnego słonecznego poranka w lesie Jeżyk Gapcio przeszukiwał swoje skarby w małym zielonym plecaczku. Wśród szyszek i kolorowych kamyczków znalazł coś zupełnie niezwykłego. Lśniący, twardy kamień z tajemniczym odciskiem. Hej, Felek, Lilu, Mądralka, patrzcie, co znalazłem! Zawołał Gapcio, przynosząc znalezisko do swoich przyjaciół. Krecik Felek, który akurat kopał nowy tunel, wyjrzał zza ziemi, a jego różowy nosek drgał z ciekawości. O, co to za kamień? Wygląda jak ślad dinozaura! Zawołał z entuzjazmem. Myszka Lilu podeszła bliżej, a jej oczy błyszczały z zachwytu. Dinozaury? To fascynujące! Chciałabym dowiedzieć się więcej, powiedziała, skacząc z radości. Sowa Mądralka, która siedziała na gałęzi, poprawiła okulary i spojrzała na kamień. Dinozaury były niezwykłymi stworzeniami, które żyły na Ziemi miliony lat temu. Możemy przeprowadzić małe śledztwo. Gapcio, Felek, Lilu i Mądralka postanowili wyruszyć w podróż, aby dowiedzieć się więcej o dinozaurach. Wszyscy zgodzili się, że muszą znaleźć więcej informacji, więc wyruszyli do starej, mądrej wierzby, która wiedziała wiele o przeszłości. Kiedy dotarli do wierzby, jej gałęzie szeleściły na wietrze. Dzień dobry, wierzbo. Przywitali się przyjaciele. Chcemy się dowiedzieć o dinozaurach. Wierzba, uśmiechając się szeroko, odpowiedziała. Dinozaury były ogromne. Niektóre z nich były roślinożerne, a inne mięsożerne. Żyły w różnych środowiskach, od lasów po góry. Miałam kiedyś przyjaciela, który widział ich ślady. Jak możemy je znaleźć? Zapytał Gapcio z nadzieją w głosie. Szukajcie na wzgórzach, gdzie woda płynie i gdzie ziemia jest miękka. Tam można znaleźć ich pozostałości, powiedziała wierzba, a jej gałęzie lekko się poruszały. Przyjaciele ruszyli w kierunku wzgórz, podekscytowani nową przygodą. Po drodze Gapcio zbierał szyszki, Felek opowiadał o swoich podziemnych korytarzach, a Lilu biegała wokół, szukając śladów. Kiedy dotarli do wzgórza, zobaczyli wielkie odciski w ziemi. To musi być ich ślad, krzyknęła Mądralka, przeglądając swoją księgę. Wygląda na to, że to odcisk dinozaura roślinożernego. Gapcio zafascynowany zawołał. Czy możemy sobie wyobrazić, jak wyglądał? Może był olbrzymi i miał długą szyję. Felek dodał, a może był pokryty kolorowymi łuskami? Lilu zamyśliła się, a jej ogonek falował.
Moglibyśmy zbudować model dinozaura z naszych skarbów. Co o tym myślicie? Wszyscy zgodzili się z entuzjazmem. Wkrótce zaczęli zbierać gałązki, liście i kamyczki, aby stworzyć ich własnego dinozaura. Gapcio przyniósł szyszki, które miały być nogami. Felek użył liści jako ogona, a Lilu dodała kamyczki jako oczy. Ich dinozaur był kolorowy i śmieszny, a przyjaciele śmiali się, podziwiając swoje dzieło. Jest piękny, powiedziała mądralka, a reszta przytakiwała z uśmiechem. Kiedy słońce zaczęło zachodzić, przyjaciele usiedli w kręgu wokół swojego dinozaura i opowiadali historię o tym, jak mogły wyglądać dinozaury i jakie przygody przeżywały. Cieszę się, że mamy siebie i możemy odkrywać takie wspaniałe rzeczy, powiedział Gapcio. A wszyscy zgodzili się, że przyjaźń sprawia, że każda przygoda jest jeszcze piękniejsza. I tak w blasku zachodzącego słońca cztery przyjaciółki kontynuowały swoje opowieści, marząc o dinozaurach i nowych przygodach, które jeszcze przed nimi. Do usłyszenia, przyjaciele!